Historia wyspy zaczęła się w momencie, kiedy na wyspie wylądował niejaki Krzysztof Kolumb z krzyżem przyczepionym do czoła i ze wspaniałymi katolicko-chrześcijańskimi wartościami, które oczywiście natychmiast zostały wprowadzone w życie, co spowodowało, że sto pięćdziesiąt lat później na wyspie nie było już praktycznie żadnych rdzennych mieszkańców. Bardzo fajna historia wiąże się z wodzem lokalnej ludności, który zapytał się, mając do wyboru albo stos, albo chrzest i pójście do nieba, czy w niebie jest dużo chrześcijan. Na to ksiądz odpowiedział mu: tak, tam są sami chrześcijanie. Na to wódz odmówił przyjęcia chrztu, powiedział, że wybiera piekło na wszelki wypadek. <laughs> Bardzo mi się podoba ta historia. Ale wracając do historii. Hiszpanie jako bardzo przedsiębiorczy i zaradni bardzo szybko przywieźli czarnych niewolników z Afryki, którzy bardzo ciężko w pocie czoła pracowali na plantacjach trzciny cukrowej, w kopalniach srebra, w kopalniach złota za darmożkę. Jak to bywa, bywało? Tam, gdzie byli Hiszpanie, zawsze była jakaś awantura tego typu, wyzysk, strumienie krwi, wiecie, o czym mówię. Eee, po kilkuset latach Kubańczycy powiedzieli: nie, mamy dość Hiszpanów. Nie chcemy już ich więcej na Kubie. To jest nasze państwo. Dlaczego oni wyciągają z tej wyspy co się da, wsadzają na statki i to gdzieś płynie za horyzont? I pojawili się Amerykanie i powiedzieli: hej, Kubańczycy, wypierdzielimy Hiszpanów stąd. My jesteśmy home of the brave, land of the freedom. Wypierdzielimy ich stąd. Zrobimy to razem. No i w ten sposób Kubańczycy się na to zgodzili, ale problem polegał na tym, że jednego tyrana wywalili, a drugi od razu przyjechał, czyli Amerykanie. Amerykanie bardzo szybko wprowadzili tutaj swoje zwyczaje. Kuba stała się praktycznie amerykańskim stanem. Można to porównać do Puerto Rico. Mafia, hotele, burdele, wszystko co najgorsze przyjeżdżało z Ameryki tutaj, bo tu wolno było, prawda? Niby amerykańskie prawo tutaj nie docierało, no bo kraj niepodległy, no więc jak amerykańskie prawo? Eee, I słuchajcie, kiedyś pięknego dnia, po wielu set latach, kiedy wszyscy sobie robili z Kubańczyków jaja, dzieci z głodu umierały na wsiach, nie było opieki medycznej, rdzenni mieszkańcy, rdzenni nazywam ich, czyli, e, czyli po prostu Kubańczycy, e, mieli przesrane. I młody prawnik Fidel Castro, wykształcona osoba, idealista, powiedział: dość! Zebrał kilku kumpli swojego brata, zapakował na statek Granma, przypłynęli w, w okolice Santiago de Cuba i zaczęli robić rewolucję. Nie ciężko się domyślić, że bardzo szybko znaleźli poparcie na wyspie.
Eee, trochę było biegania po lesie, trochę strzelania, zdobycie Santa Clary, wyczyny Che Guevary, który kompletnie bagatelizował niebezpieczeństwo i był naprawdę mega ciekawą osobą. To nie jest miejsce na opowiadanie o Che Guevarze, ja go uwielbiam osobiście. I zdobyli władzę. Batista, proamerykański pajac, musiał uciekać do Ameryki. E, podobno miał w walizkach trzysta milionów dolarów, więc wystarczyło mu na emeryturę. I Kuba stała się po raz pierwszy w historii wolną wyspą. Kubańczycy mogli sami stanowić o tym, co się na wyspie będzie działo. I tak się dzieje do dzisiaj, moi drodzy. Amerykanie obrażeni na Kubańczyków nałożyli na wyspę embargo, które jest moim osobistym zdaniem, ale także wielu Kubańczyków i innych ludzi, którzy znają historię i mają jakby możliwość oceniania uczciwie rzeczywistości. Amerykańskie embargo na wyspę to była zbrodnia, słuchajcie. I wyspa tak czy siak się rozwijała przez trzydzieści lat za pomocą bratniego Związku Radzieckiego, który Kuba, Kubie pomagał. Brali stąd cukier, przywozili ropę, łady. Ogólnie było fajnie. Lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte to jest olbrzymi rozwój wyspy. Amery- y, kubańska armia, proszę państwa, była najsilniejsza w regionie. Była silniejsza niż brazylijska. Nie było, nie dało się Kubie podskoczyć. Malutki kraj, połowa Polski, mógł decydować o losach regionu, a także o losach świata. To się, to się, to się powinno wziąć pod uwagę, co tutaj się działo. Ludziom się tutaj naprawdę bardzo dobrze żyło. Problemy zaczęły się w latach dziewięćdziesiątych, kiedy upadł Związek Radziecki, a embargo nie zostało zniesione. I wtedy zaczęły się jaja. I Fidel powiedział do Kubańczyków, że musimy zacisnąć pasa, musimy to przetrwać. I ci ludzie to zrobili. To, co się tutaj działo, słuchajcie, to można porównać, tego się nie da porównać do żadnego innego znanego mi e, wydarzenia w historii. Kuba poradziła sobie bez żadnej pomocy z zewnątrz przetrwać bardzo ciężki okres swojej historii. E, Kubańczycy byli instruowani przez telewizję, jak robić z bananów sandały, bo tu nie było nic. Było bardzo mało jedzenia, były problemy z gospodarką, dlatego że nie było ropy, więc ciężko było uprawiać pola, jak nie było ropy. Woły i kozy, które ciągnęły e, pługi, nie na, nawyrabiały na wszystkich e, z pracą. I w tym momencie sytuacja wygląda tak, że czasy się zmieniły, jest już po embargo, przyjeżdża tutaj coraz więcej turystów. I ja przez całą naszą wyprawę zastanawiałem się, czy oni są tutaj potrzebni? I teraz wam powiem, tak, są potrzebni. Wiecie dlaczego? Żeby przywieźć tutaj z powrotem te dolary i to euro, które Hiszpanie i Amerykanie stąd ukradli. Oni muszą to przywieźć tym biednym ludziom, którzy przez ostatnie dwadzieścia lat mieli totalnie przesrane. Przez Amerykanów i przez sytuację polityczną na świecie. Nie przez decyzję rządu. Oczywiście każdy popełnia błędy i Fidel Castro też je popełniał. Natomiast ogólnie kryzys na Kubie był spowodowany przez embargo i upadek Związku Radzieckiego i to trzeba bardzo śmiało powiedzieć. I teraz słuchajcie, ci ludzie po dwudziestu pięciu latach bardzo ciężkich kombinacji, które można porównać do bardzo, bardzo ciężkiego stanu wojennego.
No to tylko do tego można porównać. Tylko u nas stan wojenny trwał chwilę, a tu dwadzieścia pięć lat kryzysu. I oni są gotowi do przyjęcia tych pieniędzy z powrotem i zrobią z tych pieniędzy użytek. Ja wam to mówię tutaj, jak mój ulubiony Max z Nowego Jorku, mówię jak jest i powiem wam jak będzie. Kubańczycy, jak dostaną te ukradzione dolary z powrotem i euro, zrobią z tej pięknej Kuby perłę w regionie. To będzie wszystko błyszczeć. Wiecie dlaczego? Ponieważ ta wyspa już błyszczy. Jak się pojedzie na wieś, to w biednych domkach ludzi, naprawdę prostych, biednych ludzi, którzy prawie nic nie mają, tam jest czysto. W tych domach jest czysto. Byłem u górala w górach, który miał konia, materac i garczek do podgrzewania wody. To był cały jego majątek, ale chałupa była czysta. I w okolicy było czysto, koń błyszczał. Dlatego jak dostaniecie Kubańczycy kasę, to będziecie wiedzieli, co z nią zrobić. Ja wam dobrze życzę, bo sobie z tym poradzicie. Kryzys już jest za wami, przyjeżdża tutaj coraz więcej grubych Amerykanów i oni wam przywiozą waszą kasę. A teraz przejdziemy do naszej wyprawy, bo przecież po to tutaj jesteśmy. Nie żeby wygłaszać rewolucyjne tezy, <laughs> tylko żeby opowiedzieć o pedałowaniu na Kubie.